Witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was Senior Gracz, a to jest kolejny odcinek moich przygód w świecie gry Subsistence. Moi drodzy, odcinek wyjątkowy w ten sposób, że mogę Wam przedpremierowo pokazać, na czym polega uaktualnienie czy też aktualizacja Alfa pięćdziesiąt dwa, która naprawdę wprowadza sporo, sporo, sporo bardzo fajnych zmian do samej gry. Pierwsza rzecz widoczna od razu na pierwszy rzut oka to zupełnie inny układ menu wytwarzania, czyli już nie lista, a można powiedzieć tabela, gdzie wszystko jest elegancko wyświetlone. Po wybraniu elementu do wytworzenia widzimy jego naprawdę przyzwoicie duży obraz, no i wiadomo to, co do jego wytworzenia jest potrzebne. Nowości w samym menu to klatka pułapka i klatka na ryby, dzięki którym możemy łapać małe ryby, to oczywiście pułapką na ryby, i małe zwierzęta, czyli kury, króliki, to klatką pułapką. Zobaczmy, bo one nie są drogie. To są powiedzmy osiem patyków i cztery sznurki. Wobec tego zupełnie spokojnie możemy sobie zrobić po jednej, czyli będę potrzebował szesnaście patyków. osiem patyków, dobrze. Znaczy osiem razy, bo to da nam szesnaście patyków. Tak, sznurek gdzieś tu powinienem mieć. Tu mam sznurek. Zrobimy sobie takie dwie pułapki i próbujemy je postawić. Dobrze jest sprawdzać zawartość pułapek co jakiś czas, bo możemy w nie złapać żywe zwierzę i wtedy łatwiej nam będzie zasiedlić kurnik. Dobrze, powiedzmy sobie, że ja moją pierwszą pułapkę postawię niedaleko od bazy, chociaż niby nie jest to zalecane, ale po co mam biegać gdzieś daleko, nie wiadomo dokąd. Może w takim charakterystycznym miejscu, o tu przed tym kamiennym mostem przy drzewie po prawej stronie. Pułapki niestety mają to do siebie, że potrafią znikać, czyli krótko mówiąc, one nie są wiecznotrwałe. Podobnież można je naprawiać, ale powiem szczerze, jeszcze nie wiem jak, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy można je naprawić, czy można je w ogóle zebrać, czy też po prostu, no niestety trzeba im pozwolić, można powiedzieć, dość dosadnie zgnić. Ok, dobrze, czyli numer pięć to jest nasza pułapka. Stawiam pułapkę, otwieram pułapkę i do środka sobie wrzucam przynętę. W tym momencie, tak, napis przynęta jeszcze po angielsku, niedługo będzie po polsku, napis przynęta się pojawi, znaczy on będzie, ale pojawi się ten znacznik, że przynęta została dodana. Tak to miało wyglądać, ok, żebym mógł klatkę wykorzystać dwukrotnie. Dobrze, to jest klatka na zwierzaki, a teraz klatka na ryby. Tę oczywiście umieszczamy w wodzie.
Gdzieś tam coś zaharczało. Ok. Trzeba z nią zanurkować, położyć i teraz zupełnie spokojnie tak samo otworzyć i założyć przynętę. Ok, i do góry. I za jakiś czas trzeba po prostu przyjść i klatkę sprawdzić. To są dwie takie nowości, można powiedzieć, na zewnątrz bazy, czyli właśnie te dwie pułapki. Jeżeli zaś chodzi o sam wystrój bazy, no to też się troszeczkę zmieniło, bo w tym momencie mamy do dyspozycji również dywan. Potrzeba do niego trzech ścięgien, dwudziestu włókien i sześciu kulek bawełny. No, na razie jeszcze tego nie mam, już tego nie mam na dobrą sprawę, bo włókien w tej chwili to mam chyba osiemnaście, także nie będę go robił, ale pamiętajcie, że taki dywan jest. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest coś takiego jak to małe urządzenie. To jest wzmacniacz zasięgu bazy. Działa dokładnie tak jak druga jednostka dowodzenia, czyli do tej pory, żeby poszerzyć zasięg oddziaływania naszej jednostki dowodzenia, tej pierwszej, oryginalnej, do-, dokładaliśmy kolejne, żeby rozszerzały jej zakres. Ja wezmę na przykład panel słoneczny, żeby to zademonstrować. O, jeżeli teraz nacisnę pięć, to zobaczcie, tu mamy, to jest ta kula oryginalna, ta druga kula, która sięga w dół, to jest kula od tej, od tego właśnie już tu przeze mnie założonego wzmacniacza zasięgu bazy. Czyli krótko mówiąc, nie musimy w tym momencie tworzyć kolejnych jednostek, wystarczy to. Oczywiście hmm, wystarczy jak wystarczy. Trzeba powiedzieć, że jest ta jednostka nieco droższa w produkcji aniżeli zwykła jednostka dowodzenia, bo kosztuje jeden układ elektroniczny, jeden obwód drukowany, można powiedzieć, tak, i jedną sztabę żelaza, czyli to już są te drugiego i trzeciego poziomu, można powiedzieć, surowce. Ale jest. No i moi drodzy, to na co też wszyscy czekali, czyli możliwość zbudowania windy. Ale żeby zbudować windę, to trzeba mieć najpierw tokarkę. Tokarka pod względem materiałowym nie jest jakaś wybitnie droga, natomiast zobaczcie, to są dwa tysiące jednostek energii i dwieście pięćdziesiąt jednostek masy. Ja na szczęście dysponuję, że tak powiem, pełnym potencjałem, czyli co myśmy tam mieli? To, to i patrzcie, zapomniałem.
A i złom. Po prostu złom. Po prostu złom. Dobra, nie pozostaje nic innego, jak tę tokarkę zrobić. Bęc. No i teraz się dopiero zacznie. Zobaczymy, ile będzie kosztowało wytworzenie pozostałych elementów, bo tokarka jest stacją wytwarzania. Podobnie jak stacja nurkowania, podobnie jak stół warsztatowy, tak i tokarka jest stacją wytwarzania. Ja ją sobie umieszczę, a może tutaj pod tym oknem. To zamienię miejscami z yy, panelem. Ok. Yy, tak, chciałbym ją troszeczkę jednakowoż, no całkiem spore to jest, więc myślę, że jednak umieszczę to nie tam, a tu. Będzie mi się dobrze pracowało. Ok, świetnie, zobaczcie, no maszyna naprawdę niesamowita. Naprawdę potężna jakaś tokara przemysłowa. Dobrze, teraz co możemy tutaj zrobić? Możemy tutaj zrobić, moi drodzy, szynę windy. Możemy tutaj zrobić, moi drodzy, platformę windy, przycisk windy i jeszcze wyłom. Wyłom znamy, też można zrobić go na tokarce, no ale nie o ten wyłom nam chodziło. Naszym zadaniem będzie zrobić sobie windę. No, jak już widać, jeszcze jestem w stanie, jeszcze jestem w stanie zrobić jedną szynę windy pod warunkiem, że będę miał cztery sztaby y, żelaza. No to spróbujmy je zrobić. No będzie żelazo i miedź. Zobaczymy, jak wtedy z masą będzie. cztery potrzebujemy, tak? Czyli ubędzie, ubędzie czterdzieści masy. Dobrze, i ubędzie energii dwieście, ale to jeszcze, że tak powiem, nie wyklucza zmontowania przynajmniej jednej szyny windy. No i spróbujemy ją zmontować, spróbujemy ją gdzieś zamontować, zobaczymy, jak to wygląda, bo sam jestem tego bardzo ciekaw, muszę powiedzieć. Ok, kiedy te rzeczy się robią, czyli te sztaby żelaza się robią, zobaczmy, czy coś się wydarzyło w naszej pułapce. Czy coś nam się tam udało złapać? Nie jeszcze. Pułapka jest otwarta, więc jeszcze nic. No ale tutaj za to mamy cynk. Ups. Kilof nie wytrzymał.
Okidoki. Dobra, przynajmniej cynk zyskaliśmy. Zobaczmy w takim razie, czy coś się wydarzyło w pułapce na ryby. I za chwilę wrócimy sobie do bazy spokojnie. I zobaczymy, czy uda nam się i znaczy na pewno nam się uda, ale jak będzie wyglądała szyna windy. Gdzieś ta pułapka była tutaj. Tak, jeszcze nic się nie wydarzyło. Okej, wrócimy później. No to wracamy wobec tego do bazy i tam już będą surowce na zrobienie szyny windy. A tu najpierw. Cztery sztaby. No i zobacz. Szyna windy. Proszę bardzo. Ło! No! Tego się nie spodziewałem. Mogłoby się tu może kręcić jeszcze coś innego, ale okej, chyba, chyba, chyba wykonana jest. No dobrze, zobaczmy w takim razie, gdzie możemy i jak możemy ją położyć. Pewnie potrzebna jest ściana. No to spróbujmy w takim razie zobaczyć tutaj. Powiedzmy sobie, że ja na razie przeniosę gdzieś te schody. Dobra. Tak. W tej skrzynce coś jest, nic w niej nie ma, więc też można ją przenieść. Niech nie przeszkadza. Ok. No i teraz patrzymy, czy możemy przymocować naszą szynę windy wewnątrz. Aha. Wygląda na to, że niekoniecznie. A, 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 jest! Ok. Dobra. Dobra. No to już jest szyna. O, to takich szyn to ja będę potrzebował, potrzebował, żeby cokolwiek zrobić. Ale nie szkodzi. Zobaczmy teraz, czego potrzebujemy do platformy. Do platformy potrzebujemy jeszcze raz cztery Sztaby żelaza, dwadzieścia pięć kryształów, ciekawe po co, trzy tysiące jednostek energii i trzysta jednostek masy. No to powiem szczerze, że będziemy na to musieli poczekać trochę. Krótko mówiąc, ten odcinek będzie nagrywany w częściach. Dopóki nie będę miał dość masy i dość energii, no to niestety nie będę w stanie zrobić tych elementów. Tak więc widzimy się, kiedy już będę miał nagromadzone dość masy i dość energii, żeby produkować dalej. Moi drodzy, trwało to bardzo długo, ale udało mi się zrobić jeszcze jedną szynę. Ok. Udało mi się zrobić oczywiście platformę, czy też kosz windy. I teraz zobaczmy. A, muszę go wybrać ręcznie. O. No teoretycznie powinienem go przypiąć do szyny. Wow! Ok. No i oczywiście dwa przyciski. Jeden tutaj, żeby windę wezwać. On musi być blisko. Aha, może być na tej ścianie. Na tej ścianie też może być. Ok. Ciekawe, czy może być na zewnątrz. Chociaż w zasadzie po co? Zobaczymy. Ok. Aha, a tutaj do góry. He! To już? Wyżej nie? A może ten kawałek podłogi przeszkadza. Hmm. No dobra. Słuchajcie. Jak już, to już. Jedziemy po całości. Martwić się będę potem. Nie. Jeszcze coś przeszkadza. Czy po prostu tylko tyle? Ale winda działa, jak widać. Winda działa, czyli aha, czyli po prostu krótko mówiąc, musimy mieć jedną szynę więcej, aniżeli trzeba, tak? Bo jeżeli bym teraz chciał tę szynę na przykład przenieść, ale gdzieś tam ostro strzelają, no gdziekolwiek teraz, tak? Żeby ona się tylko przykleić chciała. Okej, dobra, udało się. Czy ja tą windą teraz... Aha, dobra, nie pojadę. Czyli krótko mówiąc, to jest jedno piętro. Czyli trzeba mieć tych szyn więcej o jedną, aniżeli po prostu pięter do góry, które chcemy jechać.
Czyli ta pierwsza jest, można powiedzieć, szyną zerową. No dobrze. Mamy wobec tego naszą windę. Dobrze. I co? I tu powinna być przynajmniej połówka podłogi. Tu powinna być przynajmniej połówka podłogi. Zaraz zobaczymy, czy nam się ją uda tutaj wstawić. No to jak rozumiem, drugi przycisk windy tutaj. Drugi przycisk windy tutaj. O, powiedzmy sobie, no dobra, centralnie na ścianie, bo może pod oknem. Ok. A, głodny jestem, dobra. No i teraz tak. Yy, czy ja mogę windę posłać na dół? Mogę. Winda pojechała na dół. Poproszę windę. Dziękuję. Aha. I jedziemy na dół. Winda pojechała do góry. Ależ ja głodny jestem, nie szkodzi. Poproszę windę. Mamy to! No i mamy windę. W ten sposób nie wiem, ile czasu zajmie mi kompletowanie, moi drodzy, materiałów do zrobienia tej windy na całą wieżę, już nie mówiąc o windzie na bazę, ale mam nadzieję, że z czasem będę miał, będę miał tutaj zupełnie spokojnie właśnie windę na całą wieżę. Trochę niepotrzebnie rozwaliłem jedne schody, ale to nie szkodzi, bo w skrzynce mam, więc nie ma problemu. Dobra, mamy windę w takim razie, a przynajmniej wstęp do podstaw zarysu windy. Muszę koniecznie coś zjeść, bo wyglądam, można powiedzieć, z jedzeniem tragicznie. Ale to jeszcze nie wszystko. Zanim się wezmę do jedzenia, jeszcze jedna rzecz. Otóż, moi drodzy, wreszcie mamy mapę. Wreszcie mamy mapę. Mapa jest pod klawiszem M, chociaż można to zmienić. No i tym, powiedzmy sobie, zaciemnieniem zaznaczone są tereny, których nie odkryliśmy, nie zwiedziliśmy jeszcze, więc sporo przede mną mapy do odsłonięcia, ale jak widać jest to moja baza, jestem ja, jest sygnał bazy, także wszystko co trzeba to jest. Po naciśnięciu klawisza M mapa się chowa. Sama zresztą zobaczcie, powiem szczerze, że samo przejście od mapy do, że tak powiem, gry i od gry do mapy jest też niesamowicie zrobione i bardzo mi się podoba. Ok, tyle nowości w aktualizacji pod nazwą alfa pięćdziesiąt dwa.
Jak widać, całkiem sporo i całkiem naprawdę dużo dobrych rzeczy. Słuchajcie, minęło sporo czasu, ja nie sprawdzałem pułapek. Jestem ciekaw, czy chociaż jedna się ostała, czy nie. Szybko się przebiegnę. Wiem, że głód mnie męczy. Zanim nagram następny odcinek, to na pewno się dożywię. Mamy tu zdechłego kurczaka. Zobaczmy, jak długo on leżał. Czy będzie mięso, czy nie będzie, ale to nie leżał aż tak długo. Dobrze, w porządku. O Jezu, jeszcze ten. I jeszcze wilk. No nic. Trzeba iść do domu w takim razie. Czyli mieliśmy kurczaka. Mam nadzieję, że w tych pułapkach, czy też w tej pułapce w wodzie też coś jest. Zobaczymy. Wiem, że nie powinienem się tak głodzić straszliwie, ale co zrobić? Ona była gdzieś tutaj. Jest pułapka. Tak. Nic nie ma. Uuu, może za blisko bazy. Może po prostu... Dobra, okej, trzeba ją będzie przenieść, chociaż nie wiem, czy się... Pewnie się da przenieść. Trzeba ją będzie wobec tego przenieść. Ale to już w następnym odcinku. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam jak zwykle do polubienia, subskrybowania, komentowania. Jak się podobało, powiedzcie znajomym, niech też przyjdą i obejrzą. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!